Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na parę informacji ze świata filmu. Śmierć na planie filmu Mroczny Rycerz powstaje. Studio Warner Brothers Potwierdziło ten incydent. Więcej w dalszej części programu. Tymczasem, jeśli chodzi o filmy skończone, to już szesnastego grudnia do polskich kin trafi Chłopak do towarzystwa, czyli historia pewnego profesora, Paula Dano, który zostaje przyłapany na noszeniu damskiej bielizny.
How did your evening with the billionairess go?
Get back in there.
It was fine, except she stopped breathing for a full minute. But then she rallied. She always does.
Ze świata przychodzi do nas również bardzo ostra wiadomość. Otóż powstanie kolejna część Piły. W dwa tysiące dziesiątym roku mogliście zobaczyć Piłę trzy D, która okazała się wielkim sukcesem, bo zarobiono na niej sto trzydzieści sześć milionów dolarów. Zapewne na fali tego sukcesu wytwórnia Lionsgate zamierza wyprodukować kolejne części. Wracając do najważniejszej informacji, na planie najnowszej części filmu o przygodach Batmana zmarł człowiek. Był to statysta, który brał udział w próbie do jednej ze scen walki. Jak ustalili biegli, mężczyzna doznał zawału serca. Natychmiast została mu udzielona pomoc oraz przetransportowano go do szpitala. Niestety mimo tego mężczyzna zmarł. W ostatnich miesiącach jest to już trzeci tragiczny wypadek na planie filmowym. W październiku zginął kaskader na planie Niezniszczalnych dwa, a w listopadzie członek załogi G I Joe.
What happened to you? Got my ass kicked.
Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś o jednym z najciekawszych seriali P R L u lub uczcić pięćdziesięciolecie kariery Daniela Olbrychskiego, to zachęcam Was do odwiedzenia serwisu film onet kropka p l. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia. Pa! Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do obejrzenia newsów filmowych. Zaczynamy od informacji ze świata. Krytycy z Los Angeles nagrodzili najlepsze filmy tego roku. Wśród laureatów znaleźli się między innymi twórcy Spadkobierców czy Drzewa Życia. Z Hollywood przenosimy się do Paryża, gdzie właśnie trwa czwarta edycja Tygodnia Polskiego Filmu Kino Polska. W ten weekend paryscy widzowie mogli podziwiać dwa filmy młodych polskich twórców: Salę Samobójców Jana Komasy i Galerianki Katarzyny Rosłaniec. Wracamy do Stanów. Sylwester w Nowym Jorku zadebiutował na szczycie amerykańskiego box office'u. Obraz przedstawia historię kilku mieszkańców Nowego Jorku, których losy splatają się w Sylwestra. Główną siłą filmu jest gwiazdorska obsada, bo zobaczycie w nim między innymi Roberta De Niro, Halle Berry, Jessica Parker, Johna Bon Joviego i naprawdę wielu, wielu innych.
You look beautiful.
I've been plotting that slap for years. It wasn't nearly as satisfying as I thought it would be. That
Wracając do tematu dnia, krytycy z Miasta Aniołów przyznali swoje nagrody. Film Spadkobiercy Aleksandra Payne'a został wyróżniony w kategorii Najlepszy film, za to nagroda za reżyserię powędrowała do Drzewa Życia Terrence'a Malicka. Swoje nagrody otrzymali również aktorzy, w tym Michael Fassbender, dla którego był to bardzo szczęśliwy rok. Zagrał w kilku ciekawych filmach, takich jak X-Men Pierwsza Klasa czy Niebezpieczna Metoda, a pod koniec roku Mikołaj obdarował go wyróżnieniem od najbardziej złośliwych i wymagających krytyków świata. Pogratulować tylko. W serwisie Onet Film znajdziecie recenzję filmów, które w piątek trafiły do polskich kin, czyli Chłopaka do towarzystwa i filmu Reset – Ucieczka z łap śmierci. Na dziś to by było na tyle. Do zobaczenia. Pa! Witam Was serdecznie. Listy do M nokautują w rankingach inne polskie komedie, w tym Och Karol dwa.
Przyszedłem do syna.
A do kogo konkretnie?
Zadowolony z siebie egoista, prawdziwy bałwan.
Szefie, ktoś do pana.
Następny film o przygodach Jamesa Bonda będzie jeszcze lepszy od swojego poprzednika, tak uważa Daniel Craig. Jego zdaniem reżyser Sam Mendes dorastał z Bondem w ten sam sposób co on, dlatego jest pewien, że najnowsza część pod tytułem Skyfall będzie jeszcze większym hitem niż Casino Royale. Premiera filmu już dziewiątego listopada dwa tysiące dwunastego.
If he loses this game, he'll have nowhere to run. You're the best player in the service.
Charlotte Gainsbourg ponownie spotka się na planie z reżyserem Larsem von Trier. Wszystko za sprawą filmu The Nymphomaniac. Film w ośmiu rozdziałach będzie przyglądał się życiu erotycznemu pewnej kobiety od narodzin aż po pięćdziesiątkę.
Let's make a list of things you're afraid of. Where would you feel most exposed?
The woods.
What scares you about the woods?
Everything.
Listy do M w tym roku są bezkonkurencyjne. Popularnością film przebił superprodukcję tysiąc dziewięćset dwadzieścia Bitwa Warszawska oraz hollywoodzkie hity takie jak Harry Potter i Insygnia Śmierci część druga oraz Piraci z Karaibów na nieznanych wodach trzy D. Film cieszy się tak wielką popularnością, że już w ten weekend spodziewany jest dwumilionowy widz. Historia filmu nie jest dość skomplikowana, co może być wielką siłą tej produkcji. Dokładnie chodzi o to, że pogubieni życiowo bohaterowie w ten jeden wyjątkowy dzień odkrywają, że to, co im się przytrafiło, to właśnie miłość.
Możesz powiedzieć, co ty wyprawiasz?
Zamawiam świętego Mikołaja.
Kto filmu jeszcze nie widział, to powinien zarezerwować sobie ten weekend na romantyczne wyjście do kina właśnie z listami do M.
No uśmiechnij się, uśmiechnij się no. Wesołych świąt, wesołych świąt. Dobra, niech go pani weźmie, może on chce lizaka albo coś, ja nie wiem.
W serwisie Onet Film dowiecie się, co dzieje się z takimi aktorami jak Malajkat czy Opania i dlaczego nie królują w polskim kinie, oraz przeczytacie o mężczyznach na skraju załamania nerwowego. Na dziś to wszystko, do zobaczenia.
Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kilka informacji ze świata filmu. Zaczniemy od jakże smutnej wiadomości. Film o Amy Winehouse nie powstanie. Jest to całkowicie pewne. Moim zdaniem jednak fani wokalistki nie odpuszczą i będą szukali jakiejś pamiątki po swojej ikonie. Na co mogą liczyć? O tym w dalszej części programu. Kolejna informacja dotyczy szczegółów wyrzucenia Charliego Sheena z serialu Dwóch i pół. Jak zapewne wszyscy bardzo dobrze wiecie, chodziło o dość luźne podejście aktora do tego właśnie serialu. Często się spóźniał i brał narkotyki. Teraz już wiemy, że to była kokaina. Z planu dosłownie wyrzucił go producent Chuck Lorre. E, prywatnie kolega Sheena. Nie mógł on znieść tego, że jego przyjaciel stacza się i zagraża innym osobom z planu. W dziewiątym sezonie Sheena zastąpił Ashton Kutcher.
Moment. Jesteś w domu dla Suzanne? Muszę być. Nie zasłoniłeś słuchawki dłonią. Cholerka. Przykro mi, nie ma go.
Z wielkiego świata amerykańskich seriali przenosimy się na nasze rodzime podwórko. Wszyscy kochają Romana wraca na antenę. Jednak nie chodzi tu wcale o nowy sezon. Władze T V N postanowiły w styczniu i lutym wyemitować wszystkie piętnaście odcinków pierwszej serii. Przypomnijmy, że pierwsze podejście serialu było dość nieudane, bo produkcja została zdjęta z anteny po emisji zaledwie czterech odcinków.
Przyniosłam ci fantastyczny krem na wory pod oczami.
Mamo, to jest maść na hemoroidy.
Trochę szczypie, ale zobacz, jak to działa.
Gdzie w tym domu trzyma się ketchup?
Wracamy do najgorętszego tematu dnia. Ojciec Amy Winehouse, Mitch, zaprzecza, jakoby w planach był film o jego córce. Co więcej, zarzeka się, że takie dzieło nigdy nie powstanie. Ojciec artystki posiada całkowite prawa do pełnego katalogu wokalistki i bez jego zgody żaden film nie może zostać udźwiękowiony kawałkami Amy. A przyznacie chyba, że film biograficzny bez piosenek wokalistki to dość kiepska sprawa. Mimo swojego nastawienia do filmu o córce, Mitch podpisał ostatnio umowę z wydawnictwem HarperCollins, w ramach którego spisze wspomnienia o swojej córce. Nie pooglądacie, ale przynajmniej będziecie mogli poczytać.
Najlepsza płyta i piosenka, najlepszy album, najlepsza piosenkarka.
I'm Mitch Winehouse, and everyone thinks they know our story.
Nazywam się Mitch Winehouse. Myślicie, że wiecie o nas wszystko?
Chcecie dowiedzieć się, dlaczego mafiozi zostali wypchnięci przez bankierów z roli czarnych charakterów? W serwisie Onet Film znajdziecie odpowiedź na to pytanie. Ponadto będziecie mogli przeczytać wywiad z jednym z najlepszych polskich aktorów, czyli Mirosławem Baką. Na dziś to już tyle. Do zobaczenia. Cześć!
Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na dawkę najświeższych informacji ze świata filmu. Zaczynamy od tego, że rodzina Clint'a Eastwooda idzie w ślady szalonej rodzinki Osbourne'ów, Kardashianów i Hoganów. Będą mieli własne reality show. Premiera już na początku przyszłego roku, ale więcej zdradzę Wam za chwilę.
Tao and Sue are never gonna find peace in this world, as long as that gang's around.
What are you gonna do, Walt?
Whatever it is, they won't have a chance.
Kolejna informacja dotyczy równie wielkiej gwiazdy Hollywood, a dokładnie Toma Cruise'a, który nie chce przechodzić na emeryturę. Mimo pięćdziesiątki na karku, aktor zarzeka się, że nie zamierza kończyć z filmami akcji. Będę grał, póki starczy mi sił, oznajmił aktor. Tom uwielbia kręcić filmy akcji, dlatego ostatnio poinformował, że chętnie wróci do roli Mavericka w kontynuacji Top Gun. Oczywiście, o ile scenariusz przypadnie mu do gustu.
You're not helping.
Kolejna informacja dotyczy jeszcze starszego pana, a dokładnie siedemdziesięciotrzyletniego Anthony'ego Hopkinsa, który wydaje płytę. Album zatytułowany będzie Composer i usłyszymy na nim autorskie, klasyczne kompozycje tego artysty. Hopkins rozpoczął fascynację muzyką klasyczną w wieku sześciu lat, jednak dopiero teraz postanowił wydać własny materiał. Jego filmowy dorobek kończy się na obrazie trzysta sześćdziesiąt.
I'm always working out.
Good. Well, me too. Yeah, look, feel this.
Oh!
Not bad.
You're buff, ain't ya?
Yeah.
Hey?
Wracając do tematu dnia, ciekawe, które oblicze Eastwooda zobaczymy w reality show o jego rodzinie. To z filmu Gran Torino?
Ever notice how you come across somebody once in a while you, you shouldn't have messed with? That's me.
Man, you crazy, man. Get out of here, man.
Czy może będzie zachowywał się jak bohaterowie jego ostatniego filmu J. Edgar?
I see right through you. You're a scared, heartless, horrible little man.
W lutym przyszłego roku w telewizji ukaże się jeszcze niezatytułowany reality show przedstawiający życie jego rodziny. Poza reżyserem w programie wystąpią jego żona Dina, piętnastoletnia córka Morgan oraz Francesca, osiemnastoletnia córka Clint'a z byłego związku. Zapowiada się naprawdę ciekawie, bo będziemy mogli obserwować życie jednego z najsłynniejszych ludzi Hollywood oraz relacje łączące Dinę, Morgan i Franceskę, tak na marginesie początkującą aktorkę. Program realizują ludzie odpowiedzialni za sukces rodziny Kardashianów oraz The Real World.
Here's the deal. You stay away, because if I have to come back here again, it's gonna be ugly.
Z pamięcią Mikołaja jest coraz gorzej, dlatego potrzebuje on następcy i idealny do tej roli jest pewien mały Australijczyk. Czy podoła temu wyzwaniu? Tego dowiecie się z filmu Pomocnik Mikołaja, a w serwisie Onet Film przeczytacie recenzję tego dzieła. Poza tym zachęcam Was do przeczytania artykułu, z którego możecie się dowiedzieć, dlaczego kochamy nienawidzić znanych. Na dziś to tyle. Do zobaczenia. Cześć!